Dawaj piłę!
Bang!
Bęk! Czyli to oznacza, to oznacza, że po raz trzeci Was witamy w naszym programie, który podsumowuje wiosnę i to jest mecz, będziemy podsumować mecz z A D S Scorpions.
I po brudzie. Jedna z najlepszych porażek w historii.
Jeden z lepszych porażek. trzy pięć to były na przykład porażka z Alfą, bardzo fajny mecz.
Tak.
I właśnie tutaj bym chciał takie podobieństwo od razu znaleźć, bo wiosna dwa tysiące dziewiętnastego też się bardzo słabo zaczęła, były dwa mecze, wysokie porażki z Furduncio i z, z, z tym, z Munią, że kilka do dwudziestu kilku, a potem przyszedł mecz, chyba jeszcze nie w trzeciej kolejce, co prawda, ale troszkę później przyszedł mecz z Alfą i to było trzy pięć i wszyscy takie, to było wielkie wow, bo nikt się tego nie spodziewał.
Mhm. Później był, tak. Tak ostatecznie w tamtej rundzie nic nie wygraliśmy. To, to, to jest ta runda, gdzie z Orłami przegraliśmy na koniec zero osiem.
Yy, tak.
Tak?
Yy.
Chciałem, mogę zacząć tak trochę off-topicowo. Nasi fani myślę, że są źli. I z kuluarowych wypowiedzi wiem, że są źli, ponieważ nikt nawet nie był blisko, żeby w typerze trafić liczbę goli, które padną.
A, tak. Najmniej chyba ktoś powiedział, że dwanaście lub trzynaście.
trzynaście, trzynaście albo dwanaście, tak.
No, a było osiem finalnie. I to chyba zaskoczyło wszystkich, bo e, też przed meczem organizatorzy tam sobie typowali, że około piętnastu bramek może być, jakieś siedem osiem wynik, był, też podał jakieś siedem siedem może, także był tak optymistyczna strzelaninka. A okazało się, że w ogóle, no właśnie, można powiedzieć o tym, że było to trzy pięć.
No bo nasze mecze w przeszłości to były takie strzelaninki.
Były.
Otwarta pi...
Z Scorpionsami były fajne mecze.
Tak.
Oprócz tego na jesieni, który był trochę bez historii, bo tam było ze dwa dziewięć chyba, albo trzy dziewięć.
Tak.
No i tam no, nie, nie mieliśmy za bardzo podejścia, ale
Ale bramki zawsze padały. Zawsze było dużo i takie dość otwarty futbol.
e, tak. Powiem, powiem Ci, że tak, ten wynik trzy pięć coś tam jednak pokazuje, bo e, to, że straciliśmy mało bramek, nie jest jakąś e, zasługą, tak jak wiem, ostatnio był Mykola i tam strzelił i dwadzieścia strzałów obronił Daniel, tym razem wrócił Rafał i Rafał obronił e, dwanaście strzałów, ale tych strzałów też było tylko siedemnaście w ogóle przeciwników. I to jest najmniejsza liczba w tym, w tej sezonie, nikt tam tak mało nie strzelał, a ostatnio tak mało to Old Boys Derby dwa w ostatnim meczu lata.
I też tam pięć goli strzeli.
sześć.
Sześć.
sześć dwa było, tak. No, także podobne parametry.
Więc
My też jakoś się nie pisaliśmy skutecznością, bo było trzynaście strzałów i osiem celnych. No, ale to był taki, no mecz defensywny to może nie powiem, ale...
tego o nas nie można nigdy powiedzieć.
<laughs> No nie, ale nie działo się tak dużo pod żadną z bramek w porównaniu do innych.
Mecz walki. Mecz walki.
Bo dosyć taki skład, powiedziałbym, ofensywny mimo wszystko, bo z, nie było Pawła, nie było Tomka i nie było Andrzeja, czyli trzech osób, które decydują o obliczu defensywnym tej drużyny.
No tak.
<laughs> Ale za to wrócił Luke.
Myślę, że mamy już powód, dlaczego tak wiele osób nie trafiło w typerze.
<laughs> Pewnie tak.
Chociaż, no tak, było zawirowanie ze składem, bo wrócił Luke i może jakbyśmy wcześniej to napisali na fanpage'u, to może by ludzie typowali, że mniej bramek stracimy w związku z tym, bo zazwyczaj jak był Luke, to nie traciliśmy tak dużo.
Mhm.
No i też nowy zawodnik.
Patryk. I był Patryk jeszcze, który w obronie też zawsze świetnie sobie radzi.
I był Patryk jeszcze, nasza pirania. Tak, w ogóle ciekawa sprawa z Patrykiem, skoro już o nim mówimy. Poranek godzina meczu, tym tłumaczył Rafał podanie, które złapał w ręce od Patryka na samym początku. W drugiej minucie praktycznie to już było. Patryk podaje, Rafał lekko się waha, bo pod naciskiem napastnika, ale w końcu łapie w ręce. Oczywiście sędzia przyznaje rzut wolny pośredni i bronimy się z tego. To było bardzo zaskakujące, bo zazwyczaj rzuty wolne pośrednie jakoś tak przeciwnikom nie wychodziły, znaczy wychodziły właśnie przeciwko nam. A to tymczasem, chociaż z Alfą wtedy też w tym meczu było, że, że nie wykorzystali chyba też, był strzał jakiś na poprzeczku i tutaj też nie wykorzystali, całe szczęście, ale Rafał się dzięki temu obudził i potem już jak było podanie do niego, to nogą kopał.
Mhm. Też. Tak, on ogólnie bardzo dobrze zagrał w tym meczu.
Rafał, tak, no siedemdziesiąt jeden procent skuteczności obron, oczywiście gwiazdeczka za to, miał ten właśnie jeden faul, to wynikający ze złapania piłki.
Tak.
Raz fajnie główką na przykład, kojarzysz?
A miał też kilka takich fajnych interwencji. Jedną główką tak w stylu Manuela Neuera, tak.
Tak, no.
Ale też miał kilka takich interwencji na linii bramkowej.
Och. No tak, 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 tak.
Eee, jakieś...
To właśnie kilka takich obron, że jakiś sam na sam, taki przez od połowy boiska i wybronił to.
Tak. Też, jak mi się kojarzyły w pierwszej połowie chyba była taka interwencja, która mi się kojarzyła, albo w, w pierwszej, albo w drugiej, <laughs> zobaczycie. Eee, taka interwencja, gdzie gdy tracimy piłkę przed naszą bramką, od razu idzie podanie w nasze pole karne, tak?
Który jest? My?
<laughs> Idzie podanie w nasze pole karne i Rafał tak w stylu Artura Boruca w reprezentacji w dwa tysiące ósmym, który zostaje sam ze wszystkimi, broni niewiarygodne, <laughs> tak, broni niesamowite strzały.
Sam ze swoimi problemami, tak.
I myślę, że zasłużenie został wybrany zawodnikiem meczu przez przeciwników, jak najbardziej.
Było też... Tak, tak, to nie ma co do tego wątpliwości, bo u nas też jakoś nie było wielkich indywidualności, które by się wyróżniały. Zresztą jeszcze co do Rafała, była taka jedna akcja, jakieś takie super zamieszanie pod naszą bramką. W pierwszej połowie, pierwsza połowa, tak, w pierwszej połowie, że tam jakaś taka kopanina niesamowita na linii, się różne rzeczy dzieją, się zdarza, że już będzie gol, tam piłka była na linii praktycznie, ale gdzieś tam przepchnęli nasi, Rafał bronił.
Tak.
Piękna rzecz. Dobrze, powiemy jeszcze o tym, że Pier trzynaście, mówiliśmy o nim, Patryk, bez faulu zagrał mecz. Nie pamiętam, kiedy ostatnio zagrał mecz bez faulu.
I to też pewnie był szok dla wielu osób typujących. Bo było pytanie o żółtą kartkę i no nie ukrywamy, było wycelowane w to, że ma przyjść Patryk na mecz.
O tą kartkę, tak.
<laughs>
A tymczasem zaskoczył, bo nie dość, że kartki nie dostał, nie dostał żadnego, to i faulu żadnego nie zaliczył.
Bardzo czysto gra.
Miał za to sześć odbiorów. W ogóle to był defensywnie całkiem przyzwoity mecz, oprócz tego straciliśmy tylko pięć bramek, nie pozwoliliśmy jakoś tak dużo strzelać. Odbiory, liczbę odbiorów naszych.
Też Skorpionsi nie próbowali dużo strzelać z dystansu. To, co wielu naszych przeciwników robi,
Tak, było takiej trochę, z tego co widziałem, jakby to nazwać, tak brakowało zimnej krwi i tak raczej było na zasadzie, że Wolę podać koledze, który, mo-, który może jest lepiej ustawiony, chociaż nie zawsze ktoś był lepiej ustawiony tak naprawdę, więc było takich...
Tak. Gdzie my zawsze albo...
Ja myślę, że oni też sobie liczą podanie, chcieli sobie nabić statystyki po prostu.
Możliwe. My zawsze albo bronimy się bardzo głęboko e, i wtedy nikt nie wychodzi do zawodników strzelających z dystansu, albo bronimy się wysoko, no i uciekają nam zawodnicy na sam na sam.
Mhm. Tak.
Więc e, e, zawsze e, przeciwnicy wykorzystują którąkolwiek z naszych obron, <laughs> a w tym meczu tego nie było.
Nie wykorzystywali strzał z dystansu, to prawda.
To znaczy, tak, w, praktycznie w ogóle nie było strzałów z dystansu.
Praktycznie nie, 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 nie.
Jakieś tam pojedyncze były na początku meczu.
No. Głównie Lux strzał z dystansu.
A mówię o strzałach na naszą bramkę.
Yy, wiem, ale jak już mówimy w ogóle strzał z dystansu, były takie dwa ciekawe. Jedno to Luke, który jest stary, jako stary dobry Luke, po prostu postanowił sobie huknąć i tak gdzieś nad bramką walnął w niebo. I też B K siedemnaście miał bardzo ciekawy strzał zewnętrznym, zewnętrznym podbiciem, prawą nogą, gdzieś tak w aut bardzo daleko i wysoko. Bardzo ciekawy strzał, to możemy sobie teraz zobaczyć.
Tak.
Co mówiliśmy, że tak, że pierwszy trzynaście bez faulu. I mów, a, o obronach chciałem powiedzieć, o liczbie odbiorów, która może świadczyć o tym, jak bardzo wyrównane było zaangażowanie w obronę naszej drużyny w ogóle, bo tak, e, nawet nie będę czytał po ksywkach, po prostu e, liczba odbiorów dla konkretnych osób sześć, siedem, cztery, sześć, cztery, siedem, dwa. Także e, wszyscy, od obrony do ataku.
Bardzo wyrównany.
E, dwa miał akurat nasz nowy zawodnik, więc możemy sobie do niego przejść i go mówić, e, Michał, który e, może e, patrząc jak zmieścił się w koszulkę po Karolinie.
Z przyjemnością.
Co ciekawe, rozmiar koszulki pasuje, ale ty jesteś smukłym zawodnikiem.
Dokładnie tak, slim fit, sportowo. Nie rozmiar dziewczęcy, tylko męski, e, smukły.
<laughs> Jeszcze miał luzy. To
Czy jest nie, jedna, nie, nie jest nasz jedyny zawodnik w M C.
no tak, a B M K okazuje się bardzo dosyć takim właśnie slim, slim rozmiarem i smukłym, a on ma jeszcze tak u niego wygląda, że tam jeszcze mógłby sobie ten, mógł, ma może trochę przytyć, nie?
Tak. Smukłym, jak to powiedział w wywiadzie. No, widać, że sportowiec. Tak.
Dlatego on nie liczyliśmy na to, że ta, nie liczyliśmy, że on będzie jakoś specjalnie grą ciałem imponował, jeśli chodzi o, nie wiem, fizyczne aspekty, natomiast no, asysta, kluczowe podanie w tym, przy tym zagraniu.
Ma zapas na jeszcze jedną pandemię.
Miał jeden strzał w tym, który okazał się celny, także udany debiut.
Znaczy, to jest bardzo, bardzo, tak, to jest bardzo udany debiut i jestem pozytywnie, pozytywnie zaskoczony, bo e, w sumie nie pamiętam, kiedy ostatnio zawodnik tak do nas wszedł.
I przed kamerą jeszcze zadebiutował.
Tak doskonale. Też wiem, że e, B K siedemnaście, G D zero osiem, też Karolina, <laughs> że mieli fajne debiuty, ale e, Michał zagrał w sumie pierwszy mecz w Lidze Fanów i pierwszy mecz w jakiejśkolwiek lidze od dawna.
tysiąc dziewięćset. W sumie to wszyscy. Znaczy on mówi, że grał jeszcze w przepraszam, w lidze jakiejś firmowej.
A co są ligi firmowe, to dokładnie.
No to nie są mecze prawdziwe. Ale jakby z, z nami wcześniej nie grał za dużo, bo o ile, nie wiem, Karolina i Bartek i Grzesiek i ktokolwiek przychodził, to miał, był dłużej sprawdzony, to Michał chyba tylko ze dwa razy się zdążył pojawić.
Tak, nie... Tak, to niestety nie miałem możliwości z nim pograć, a wszedł, chciałbym powiedzieć, bez kompleksów tak naprawdę, bo on, to co bardzo mi się podobało, widać było, że to jest nowy zawodnik, który Nie ma czasu takie rzeczy jak ustawienie się w obronie czy z przodu.
Tak, to prawda.
On po prostu, jeśli miał siłę, to biegał wszędzie. I był wszędzie.
To właśnie bardzo dobrze.
Wybiegał do przodu, z obrony na napastnika, z napastnika na obrońcę.
Tak. On czuł, gdzie jest potrzebny. To jest taka wrażliwa dusza chyba, nie?
Tak. I myślę, że to było bardzo fajne, że był taki zawodnik, który jak był, to potrafił zrobić zamieszanie.
No robił. Właśnie nie wiadomo w zasadzie, czego by można się było po nim spodziewać.
Nie bał się strzelać właśnie z trudnych pozycji.
No raz miał taką sytuację, ale mówię, no nie, bo w sumie nie, nie wiedzieliśmy, co się po nim spodziewać do końca, jakie on ma takie walory tak naprawdę.
Tak.
W meczu nie sprawdzaliśmy go chyba nawet, nie wiem, czy w sparingu jakimś z nami grał, czy, czy nawet nie.
Nie, niestety nie.
Nawet nie, no właśnie, także totalnie nie wiedzieliśmy, z czym się je Michała. Okazuje się, że ze wszystkim można. <laughs> Michał jest jak masło, jest dobry ze wszystkim.
Tak.
E, dobra, jeszcze...
Taki podobny zawodnik do Pączka. W pewnym tak, tak, kolega Pączka, więc widać, że ta sama szkoła.
To jest kolega Pączka, nie? No właśnie. No, oby tylko nie był taki, taki szklany, jeśli chodzi o kontuzję i będzie dobrze.
Pewnie Politechnika. Oby, tak.
E, co do właśnie jeszcze jednej sytuacji, nawet dwóch sytuacji, bo przy naszych golach e, sędzia, z którego znaliśmy już z poprzedniego meczu, e, z poprzedniego strzału poprzeczka, jak tam nie dostanie tylko jeszcze poprzedni, to sobie zaśmieszkował, że jak straciliśmy szybko gola z Alfą, tak?
Tak, z Alfą.
Nie wiem, czy
Żółci zagrali wspaniały mecz, ale tylko do momentu straty pierwszej bramki.
I, to, I wtedy się to pokazało z takiej zabawnej strony. I teraz y, też, nie było cię, nie słyszałeś, ale po pierwszym golu M N zero dziewięć, jak już M N zero dziewięć wracał na swoją połowę, to sędzia podszedł i mówił, że nie ma gola. M N zero dziewięć troszkę zdziwiony, no bo tam, wiesz, patrzy, no, i on mówi, że piłka y, poza siatką. I rzeczywiście piłka wypadła gdzieś tam pod siatką ten i stwierdził, że jak nie ma siatce, to nie ma gola, że siatka jest tylko jakimś tam wymysłem, więc jak nie zatrzepotała piłka, to tam nie ma gola i, i dopiero po jakichś pięciu sekundach M N zero dziewięć się szczaił, że to był żart. E, <laughs> więc e, tak, ale potem miał jeszcze e, potem miał jeszcze drugi <laughs> żart, jak M N zero dziewięć strzelił drugiego gola od słupka, i sędzia stwierdził, że nie ma gola, od słupka się nie liczą.
Za to się przewrócę ze śmiechu.
<laughs> Więc po prostu, no, boki zrywać, ale minutę już po golu tym drugim na dwa trzy Bartek strzelił piękną bramkę i aż szkoda, że się nie nagrało, bo naprawdę niespodziewana totalnie.
Tak, tak. Nie widziałem tej bramki, tylko to, co było na nagraniu, ale też sobie wyobraziłem, że to było piękne wykończenie, bo też e, Luc do Bartka później, jak już się wrócili na naszą połowę, coś mówił, takie widać było, że z uznaniem mu mówi, że ładna bramka i sobie już pomyślałem, co tam się zadziało.
No właśnie. Nie, to było, to było absolutnie niespodziewany gol. No tak, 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 tak. Już tam się kilka osób szykowało, żeby buty czyścić. To ja ci powiem, bo no właśnie, nie było, nie zobaczycie tego na skrócie naszym niestety, ani na y, fragmencie z meczu, dlatego musimy to powiedzieć, żeby zostało dla potomności.
Powiedz mi.
Bartek popędził lewym skrzydłem i tak, wyobraź sobie, nie? I gdzieś mniej więcej na wysokości linii pola karnego, przy linii autu, lekko, znaczy nie, nie ściął do środka, bo właśnie on był na lewej nodze i wydawało się, że on poda gdzieś do wchodzącego M zero dziewięć, który tam wbiegał w pole karne.
Tak, to pamiętam.
Tymczasem e, Zupełnie niespodziewanie zdecydował się Bartek na strzał. I to był strzał lewą nogą, i to był strzał z czuba, i to był strzał w okienko, takie to dalsze. Pozycja taka dla osoby prawonożnej, Bartek jest bardziej prawonożny niż lewonożny, bardzo niespotykana, a w ogóle ja nie pamiętam, żeby on kiedykolwiek taki, tego typu strzał oddał, żeby się zdecydował na pozycję z takiej, znaczy strzał z takiej pozycji.
Tak, on zawsze woli sobie wypracować tylko pozycję czystą.
No tak, a on tutaj w ogóle tak zaskoczenie, jeszcze szczuba, to w ogóle no dużo rzeczy takich niespodziewanych się stało i ja myślałem w ogóle, że to był rykoszet na początku jakiś, jak to wpadło, on potem trochę deprecjonował to, jak to skromny człowiek, nie? No to szczuba było, trochę przypadek, i bramkarz trochę się dziwnie zachował, bo tam schował ręce.
No tak jak Radowicz z Realem Madryt z czuba, tam...
No to było ten, tylko że ten gol ładniejszy niż Radowicz zaraz.
Na pewno.
<laughs> Nie, naprawdę, to prawie że w okienko było i takie to dalsze i z lewej nogi i z takiej pozycji, że no, no dziwne, ale e, bardzo ważny gol na trzy trzy i ten wynik się utrzymywał przez e, dwudziesta dziewiąta minuta to była, czyli przez dziewięć minut i oni strzelili go na cztery trzy i jeszcze mieliśmy swoją okazję. Tymczasem sędzia, który y, okazało się, że był takim śmieszkiem, to przy akcji golu na tuż przed golem na pięć trzy znowu faul na Grześku, co znamy z meczu z Borowikami, był faul na Grześku, po którym były gole.
Tak, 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 tak.
Faul na Grześku, który nie został odgwizdany jako faul zinterpretowany i bramka na trzy pięć, która już podcięła skrzydła, była dwie minuty przed zakończeniem meczu, więc już było wiadomo, że pozamiatane troszkę.
I bramka. Tak.
Zwłaszcza, że nie było łatwo o sytuacje strzeleckie w tym meczu.
Może, może jeśli pan sędzia Rafał, wspaniały sędzia, jeśli ogląda, to prosimy w komentarzu o komentarz.
O komentarzu komentarz. Prosimy tak, o interpretację, my zamieścimy ten w zwolnionym tempie, tą sytuację, żeby można było to jeszcze raz zinterpretować.
Komentarz do tej sytuacji, bo to,
On powiedział, że był na wykroku i to była gra ciałem, ale nie wiem, może na kamerze będzie to inaczej wyglądało.
cytując lidera dziewiątej ligi, to był skandal.
Indywidualne pochwały, trudno o coś takiego, szczerze mówiąc, bo było wyrównane. Mówiliśmy o Michale, że wszedł jako nowy zawodnik, także to był dobry występ. No, wszyscy mieli dużo odbiorów. Kluczowe, kluczowe podanie były dwa, bo był Bartek i, i Michał.
Tak, wszyscy mieli dużo celnych...
Strzały, no dobra, tutaj Luke miał najwięcej, bo cztery strzały celne na pięć prób, także jak na niego to całkiem dużo celnych. Ale, ale taka mu się, jakbym powiedział jeszcze tak a propos Luka, jakby on miał grać w jakiejś innej drużynie niż my i kierując się po jakiejkolwiek, znaczy wiesz, nie mówię o Tartagu, jakiejkolwiek innej drużynie miał dołączyć, kierując się tym, jakie jest motto tej drużyny, motto tej drużyny, to byłoby to All Days Derby, bo to jest siła i ogień i Luke po prostu super pasuje do takiego hasła, moim zdaniem.
Tak. Na przykład w piątej lidze?
Siła i ogień, nie?
A to był ciekawy mecz, jak gdyby Tartak grał z Old Boysami w piątej lidze.
A All Boys też super widzę?
Tak.
Okej.
No to są derby prawdzie piątej ligi. Przecież i gdyby Lutz zagrał jedną połowę tu, jedną tu, to byłoby ciekawe.
Okay. E, ale on by, to jest, zapłaciłbyś co, że...
Zapłaciłbym za taki mecz. No, z dziesięć złotych za bilet bym dał.
A, zabije, a nie żeby ustalić wynik.
Tak. Nie.
<laughs> Okej, dobra. E, Także Luke to siła i ogień jak dla mnie i, i on tutaj właśnie to prezentuje, ale miał te strzały celne jak na niego wysoko, cztery na pięć, e, pomijając ten jeden właśnie w niebo spektakularny, ale on sobie lubi tak uderzyć.
Tak. No, tak jak Yeti. Na rozgrzewkę.
Tak.
Tak, i podania.
E, tak, na koniec może szybko podania, ale tutaj też tak naprawdę
Ile było w ogóle łącznie podań naszej drużyny?
łącznie podań było sto osiemnaście celnych i sto czterdzieści sześć prób podań.
To dużo.
To dużo, ponad, powyżej naszej średniej, znaczy w, mniej niż z Borowikami na przykład tydzień temu, ale średnia, jeśli chodzi o celność podań, na pewno była powyżej naszej średniej, ale to, co chciałem powiedzieć, to ogólnie zawodnicy to było naprawdę super, bo wszyscy na zielono, tam bo prawie wszyscy, ale w każdym razie celności podań były naprawdę super.
Chociaż w sumie właśnie, właśnie. No głęboko zielono.
No, Rafał trzydzieści pięć na trzydzieści osiem, bo wszystko krótkie piłeczki do <laughs> najbliższego zawodnika.
No tak, on to, on to wie, jak sobie podbić statystyki.
Ale taka ciekawa sytuacja, to co, aż sprawdzam statystykę, bo pierwszy raz w naszej historii, odkąd liczymy podania, w pierwszej połowie mieliśmy więcej e, celnych podań, tak zwanych defensywnych, czyli gdzieś tak naprawdę do tyłu, do boku na naszej połowie, niż podań ofensywnych.
To nie jest zupełnie nie jak my, jak jakaś poważna drużyna.
Bo mieliśmy, tak, zazwyczaj to mamy dosłownie dziesięć podań na naszej połowie, e, reszta bardziej takich ofensywnych do przodu, tutaj w ogóle było ich o pięć więcej i
To tak jak zawsze Luke mówi, że przegraj z tyłem, jak nie masz komu podać.
tak, no to przegraliśmy, przegraliśmy aż do bólu z tyłem, do tego stopnia, że przed pierwszą bramką około dziesiątej minuty mieliśmy, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia podań właśnie na naszej połowie, gdzieś tam do boku, a trzy, mogę się mieć trzy albo dwa, dwa na trzy albo trzy na sześć podań ofensywnych.
Przegraliśmy. To teraz jeszcze dobre słowo na temat Scorpionsów, bo obiecałem ich trenerowi, ale być może będzie to oglądał. E, tak, to znaczy, e, nie, chodzi mi o ten mecz konkretnie.
Jesteście super. Awansujcie wyżej. <laughs> Okej.
E, chodzi mi o to, że właśnie było ciężko, może to wynika z tych podań naszych, znaczy dlatego my tak podaliśmy do tyłu, bo e, bardzo dobrze też w obronie grali i Scorpionsi, i te nasze bramki, e, no to dwie były po błędach bramkarza tak naprawdę, pierwsze dwie, trzecia była no taka, no ciężko było stworzyć sytuację po prostu, ciężko było się przebić przez ich obronę, bardzo dobrze bronili.
Tak. To już drugi raz z rzędu.
E, chociaż, ale trochę, mimo wszystko troszkę łatwiej chyba, bo mieliśmy w drugiej połowie dużo sytuacji, które nie wykorzystaliśmy wtedy.
Jesienią też było nam ciężko się tak naprawdę przebić. No, no tak, wtedy Skorpionsi bardziej ofensywnie grali.
A tutaj każda, każda nasza tutaj próba strzału to była taka, no, że ciężko wypracowana naprawdę. I, i zasługi trzeba było tam naprawdę się postarać, więc pod, pod względem organizacji gry obronnej to był wzorowy mecz obu drużyn, tak mogę powiedzieć.
No, myślę, że znamy to drużynę od początku, odkąd jest w Lidze Fanów. Tak, trzeci, czwarty mecz z nimi gramy.
Tak. I cztery punkty łącznie.
No i są coraz lepsi tak naprawdę, to widać po nich, więc nie bez powodu są na drugim miejscu.
Tak, ale my też jakby...
Ja jestem ciekaw, jakby wyglądała tabela, gdyby Borowiki miały bardziej wyrównaną drużynę, to czy nie dziesięciu Mykoli, tylko nie mieliby Mykoli.
Mhm.
To wtedy Skorpionsi pewnie byliby, albo by się bili o lidera, albo byliby liderem.
Ciekawa rzecz, nie? Jak się zastanowić. To był trzeci odcinek y, y, programu, który nazywa się Dawaj piłę!
Dawaj piłę!
Y, dziękuję Państwu i widzimy się za tydzień, kiedy będziemy omawiać mecz z kimś tam.
Z kimś tam.
Y, Feniksem został i ten, i Vistula tylko, tak?
I Vistula. Jedno z dwóch.
No dobra. No to niespodzianki dużej nie będzie. Albo Feniks, albo Vistula.
Będzie wesoło, na pewno.
Będzie wesoło na pewno. Dobra, trzymajcie się.
Do zobaczenia.